Siemano, siemano, TV Mexicano, drugie nagranie, bo tam niestety padła mi bateria w telefonie, a tym razem nagrywam z telefonu, ponieważ mam sztycę do telefonu, jest mi łatwiej idąc nagrywać z telefonu niż z kamery, a jakość będzie podobna. Więc nie będę już wracał do tego, jacy jesteśmy i tak dalej. Może byśmy się naprawdę, co po niektórzy zastanowili nad tym i zajęli się własnymi sprawami, a nie negowali innych, bo tak samo nie jeden z nas mógłby powiedzieć, że dana osoba na przykład, która neguje, przykładowo mnie, być może na przykład mając prawo jazdy nie umie dobrze jeździć, albo zajmując się budowlanką nie umie bardzo dobrze wyszpachlować ściany, żeby nie było rys. No, ale to nie o tym będę gadał, słuchajcie. Najpierw może powiem wam taki skrócik, nie, bo o mięsie. Bo wyobraźcie sobie, kupiłem sobie w Lidlu sarninę. Ona była gotowana na wolnym ogniu, czy na parze, coś takiego, w każdym razie była gotowana w folii, czyli przygotowana już połowicznie do spożycia. Trzeba było ją tylko dogotować i lub też dopiec. I powiem wam jedno, sarnina jak sarnina jest bardzo dobra, polecam. No jest dosyć droga, nie powiem, że nie, ale na święta można sobie pozwolić, żeby spróbować. Ja jadłem pierwszy raz w życiu, dosyć dobre mięso, słodkie przede wszystkim. Także, ale polecam, naprawdę polecam, bardzo dobre. Podobny do królika, królik też jest słodki, tylko sarnina jest bardziej zbita, królik bardziej taki jest, no, rozpływający się w ustach, tam bym powiedział. Ale jedno co wam powiem. Jeżeli umiecie robić sosy, jeżeli potraficie robić sosy, to przysięgam na Boga, wypierdolcie ten sos, <laughs> jeżeli kupujecie taką wstępnie przygotowaną sarninę, wypierdolcie ten sos w pizdu i weźcie, kurde, sami zróbcie sos do tej sarniny, bo sos jest naprawdę tragiczny, powiem wam szczerze, sos jest tragiczny i nie polecam tego sosu, mimo tego, że jest to z Lidla i tak dalej, że produkt jest dobry generalnie. Słuchajcie, bo nie powiem nic złego na temat produktu, natomiast na temat sosu powiem krótko. Wyjebać go i zrobić samemu. Będzie o wiele smaczniejszy. Nawet podejrzewam, gdybyście zrobili ze zwykłego proszku jakiś sos pieczeniowy albo ewentualnie sos grzybowy, do tego dodali trochę pieczarek, troszkę jeszcze swoich przypraw, na pewno by wyszedł sos smaczniejszy zdecydowanie niż ten sos, w którym ta sarnina się tam taczała. To tyle na temat sosu. Dlaczego idę tak daleko? Pewnie wyniuchacie zaraz, gdzie jestem i tak dalej. Zresztą nie będę nawet ukrywał. <clears throat> Idę do sklepu, bo nie ukrywam, będę dzisiaj robił Pomidorówkę. Myślę, że dawno nie robiłem jakichś zup. Pomidorówka jest prosta, nagram tą pomidorówkę. Spróbuję nagrać oczywiście. Jest to banalny przepis, no ale może po tym całym, no, świątecznym i sylwestrowym żarciu należy nam się trochę zupy, żeby <laughs> gówno wyszło z dupy. <laughs> Sorry, ale tak się mi zrymowało do głowy, teraz weszło. Należy nam się trochę zupy, trochę coś lżejszego, ale smacznego, więc postaram się zrobić w miarę jakąś taką dobrą. Szukałem trochę przepisów, w miarę dobrą jakąś zupę pomidorową, może z porem. Oczywiście nie krem, tylko zwykłą z makaronem, standardówkę tak zwaną. Strasznie słabe światło bije, może tak będzie lepiej. Zdecydowanie lepiej. I teraz słuchajcie, jeszcze obalam tutaj mit, dostałem telefon jak zawsze. Obalam tutaj, słuchajcie, mit, że nie mam kontaktu z Krzysztofem, bo mam kontakt z Krzyśkiem, tylko problem jest w tym, że on mi tutaj zarzuca na filmiku, że ja nie odbieram telefonów i tak dalej. No to tak jest, to działa w dwie strony, słuchajcie, no bo trudno mi odbierać telefonów, jak tych telefonów nie dostaję od Krzyśka. To po pierwsze. Po drugie, nie odbieram zazwyczaj od Krzyśka telefonów, kiedy jestem poza Białymstokiem, bo to nie ma sensu, bo słowa, które padną od Krzysztofa, to będą przyjdź, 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 bo musimy coś nagrać, albo coś w tym stylu, albo przyjdź, bo się nudzę i tak dalej, wiecie. <clears throat> Przy okazji wiadomo, coś nagramy, natomiast jaki sens jest mielić, słuchajcie, na darmo słowa, jak i tak wiadomo, że nie przyjdę, bo nie mam teleportingu, tak jak wam mówiłem wczoraj na live, nie posiadam teleportingu, nie wiem, czy takowy jest, istnieje do zbudowania, albo może do zbudowania to tak, ale pewnie nie istnieje w sprzedaży, więc nie mam teleportingu, więc wiadomo, że nie mam jak się przenieść stąd, gdzie jestem, do Białegostoku. Zresztą wszyscy wiedzą, gdzie jestem, dobrze. Więc to tyle, ale dzisiaj dzwoniłem się z Krzyśkiem. Jest normalny kontakt. Nawet muszę podziękować Fiodorowi, że mnie trochę bronił, bo Krzysiek jakieś swoje tutaj wywody, że ja piję i tak dalej, że mój ojciec znowu uciągnął mojego tatę z grobu, no cholera jasna, Krzysiek, zostaw go w spokoju, ja cię proszę serdecznie. No ale tu dziękuję Fiodorowi, że trochę mnie pobronił, że faktycznie, bo Krzysiek kolejny chyba dalej nie wierzy, że ja nie piję. Myśli, że ja tutaj jak wyjeżdżam gdzieś, to kurde, melanż jest taki, że leżę kurde <clears throat> brzuchem do góry i nic się nie dzieje, oprócz picia. Także tu obalam mit. Myślę, że jak dobrze pójdzie, to może przy sobocie, przy niedzieli może będą jakieś nagrania. <clears throat> Prawdopodobnie. O ile nie będzie tłoku u Krzyśka, bo tak jak zawsze wam mówiłem, nie lubię tłoku. I jak zbiera nas się kilku, czy na przykład Pato, ja, jeszcze przykładowo jeszcze Marcin, lub na odwrót jakiś inny skład, Marcin, ja, albo coś, no to wtedy ja jednak dalej daję sobie spokój, daję wolną rękę, niech każdy sobie tam nagrywa wedle swoich życzeń i uważam, że tak jest akuratnie i sprawiedliwie i tak powinno być, więc jeżeli będzie Luz i spokój, jeżeli nie będzie tłoku, to myślę, że przy sobocie i przy niedzieli coś nagramy. Oczywiście w niedzielę zrobimy live z mojego pokoju. Na lajcie nie będę wieszał półek, ale myślę, że po niedzieli kupię półki, także dwie jeszcze muszę dokupić. Jak znajdę odpowiednie, to na pewno nagram, jak wieszam. Mam nadzieję, że się nie rozpierdolę z tymi półkami <laughs> i czegoś nie pobiję. No. To jeszcze tu chciałem wam powiedzieć, tak na szybciora, bo znowu będzie długa rozmowa, znowu mi się zaraz telefon rozładuje. Ledwo zdążyłem, ledwo, ledwo. Aha, chciałem podsumować ten stary rok, nie? W sumie tak też na szybciora. Czego żałuję, czego nie żałuję. No ja zazwyczaj wychodzę z założenia, że nigdy nie żałuj tego, co zrobiłeś. Żałuj tego, czego nie zrobiłeś, więc żałuję, że czego nie zrobiłem. Żałuję, że wcześniej nie pomyślałem o tym, że miałem tak zamydlone oczy, że wcześniej nie pomyślałem o tym, żeby spróbować powalczyć z tym nałogiem, że musiałem być zmuszony aż do tego stopnia, żeby wylądować na sorze. I wtedy mi się oczy otworzyły. No, czego żałuję? Żałuję, że nie powstrzymałem się od tego, żeby nie zacząć palić, no bo zacząłem palić z powrotem, no niestety. <coughs> A czego nie żałuję? Nie żałuję, słuchajcie, że żyję w trzeźwości, to na pewno. Nie żałuję tego drugiej dekady, nie, drugiej połowy roku, którą spędziłem jak spędziłem, no, jak to się mówi, walcząc z tym jebanym nałogiem. Tego nie żałuję i nie żałuję tego, że wygrywam i że mi się to udaje, bo dzięki temu mogę się rozwijać, dzięki temu mogę wam na trzeźwo mówić, kurwa, co i jak jest, a nie jakiś tam pierdolić farmazony plączącym się językiem, zaplutym <laughs> jeszcze w dodatku i zaśmierdziałym. To na pewno. I tutaj <laughs> przyszło mi takie coś na myśli, bo dzisiaj oglądałem w telewizji program i poruszony było temat starszych ludzi, którzy słuchajcie, zadano im pytanie właśnie, czego żałują, czego nie zrobili w swoim życiu, ale to byli tylko starsi ludzie, tacy, wiadomo, już pod kreską, nie? No i dużo było starszych ludzi, mówili, że żałują, że nie mają więcej dzieci. Głównie to było, ale też dużo było takich ludzi, którzy stwierdzili, tak ja to musiałem zapisać, że żałują tego, że nie żyli tak, jak chcieli żyć, tylko żyli tak, jak musieli żyć. Wiecie, i to mi dało do myślenia, bo ja uważam i popieram, że my, ludzie, powinniśmy żyć tak, jak my chcemy żyć, a nie tak, jak nam ktoś przypisuje. A dlaczego tak pomyślałem? Bo odnosi się to do tego, że niektórzy strasznie mi wmawiają, że mam iść do normalnej pracy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i wiecie, o co chodzi.
Ale czy może nie pomyśleliście sobie, że ja może tak chcę żyć, może ja tak lubię żyć, może ja lubię w ten sposób żyć, może lubię czasami zrobić z siebie błazna, pośmiać się z tego, bo nie ukrywam, pamiętajcie, że będąc na kanale, będąc na YouTubie, no jest się osobą rozpoznawalną i trzeba się zliczyć z hejtem, ze stalkingiem i tak dalej. A może ja tak lubię żyć, słuchajcie, może nie pomyśleliście, ci to tak hejtują, że ja lubię tak żyć, jak że będę stary, to powiem, kurwa, fajnie mi się żyło, bo żyłem tak jak chcę, a nie tak jak mnie zmuszali. Nie musiałem na przykład, <laughs> znaczy chociaż w sumie pół życia musiałem wstawać do pracy, to nie powiem, że nie. Natomiast teraz nie muszę, jestem zadowolony z tego, co robię. I właśnie to mi właśnie dało do myślenia. Że stwierdzam, generalnie słuchajcie, stwierdzam, wiecie, że na obecną chwilę żyję i robię tak, jak lubię żyć, a nie tak, jak muszę. I <clears throat> moje przesłanie jest do was takie, wiecie co, naprawdę przemyślcie czasami, co robicie, czy chcecie to robić, bo usiąść i narzekać i mówić, że ktoś ma lepiej, to nie sztuka jest, wiecie co? Sztuką jest właśnie usiąść, pomyśleć, jak zrobić, żeby tobie było lepiej i podjąć jakieś kroki w tym kierunku, a nie tylko narzekać, że muszę wstać, że muszę iść i muszę na przykład przewalać gnój, czy nie wiem, ja mówię tu o męskich pracach, czy tam, nie wiem, mieszać beton, a na przykład masz talent, no nie wiem, kulinarny przykładowo, to idź, zajdź, złóż papiery, spróbuj robić to, co lubisz. I na pewno będziesz o wiele szczęśliwszy i na pewno będziesz mniej narzekał na życie, bo dużo ludzi z nas jest pewnie niezadowolonych z tego, co robi. No, a myślę, że najlepiej jest właśnie, słuchajcie, tak na koniec powiem wam, robić to, co się lubi. Ja to lubię, ja się nie wstydzę swojej twarzy, nie wstydzę się, jaki jestem, nie wstydzę się tego, co było za mną, co minęło, bo to nigdy ode mnie nie odejdzie i to zawsze będzie się ciągnąć to piętno przez całe życie, ale to nie znaczy, że ja nie mogę być szczęśliwy, bo jestem szczęśliwy, jestem zadowolony z tego, co robię, mimo tego, że na mnie srają, trudno. <laughs> Świat nie jest doskonały. Ważne, że ja się cieszę z tego, co mam i z tego, co osiągnąłem przez te 8 miesięcy. Trzymajcie się. Meksykano jest jeden.